Oczywiście wiedzieliśmy, że to nie będzie spacerek, tym bardziej e, każdy wie, na jakim etapie rozgrywek ligowych jesteśmy i, i faktycznie nie było tego czasu dużo. Tutaj trenerzy nie mieli tego czasu zbyt wiele, żeby, żeby jakoś, nie wiem, podbudować siły i każdy, można powiedzieć, że zgrupowanie tak zbiegło, ale najważniejsze, że, że potrafiliśmy, potrafiliśmy to wygrać. Oczywiście nie, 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 nie uniknęliśmy jakichkolwiek błędów, które na pewno w kolejnych spotkaniach będzie trzeba eliminować, ale taki jest sport i dwa punkty cieszą, to jest najważniejsze. Błędy będą, ale wiadomo, oby ich było jak najmniej. Trener dzisiaj dał mi sporo minut. Wiadomo, że, że odpoczywał i Piotrek Masłowski, i Mariusz Jurkiewicz, także musiał trener troszeczkę rotować tym składem, ale oczywiście cieszę się z każdej minuty i chciałbym jak najwięcej wnosić do zespołu i jak najwięcej pomagać, a myślę, że trenerzy będą to oceniać. Ja ze swojej strony będę robił to, co będę mógł.